To siemanko, siemanko, Silver Signal z tej strony. Witamy się tutaj na plaży. Aura taka dosyć wakacyjna, pogoda nam dopisuje. No jestem tutaj ja z rodzinką na odpoczynku. Rodzinka ładuje baterię w hotelu, a ja sobie wyskoczyłem pobiegać nieco. Teraz będzie parę pewnie odcineczków z małym opóźnieniem, bo trochę, że tak powiem, wędrowałem sobie tu i tam. No i nie było czasu na montaże, ale niebawem się poprawię. Będzie pewnie seria krótkich filmików z poszukiwań przed sezonem na plaży. Jak widzicie, ludzi trochę jest, ale parę dołków podjąłem jeszcze przed nagraniem wstępu. No i co mogę powiedzieć? No mamy tutaj masę śmieci, kapsli, ale będziemy spalać te sygnały, także będę się odzywał. Jak coś kopnę fajnego, dam znać. Jedziemy, pierwszy strzał. Sygnał stricte foliowy. 42. I pewnie to będzie folia. Aczkolwiek możemy się zdziwić. O, przepadł. I przepadł. Ciekawa sprawa. Czy coś małego? Czyli była folia. Od bomboniery. Nie, nie od bomboniery. Od bomby. Jakiś ruski szampan. Frunimy dalej. No i mamy drugi sygnał. Również foliowy. Zaraz gościa sprawdzimy. Zobaczmy, czy udało się tutaj złowić. Jest i folia. Nie inaczej. No, tak to może wyglądać przed sezonem. No trudno, przejdziemy się, zobaczymy. W końcu jestem na urlopie. <laughs> No, w sumie pierwszy ciekawszy sygnał, 71. Za to zgłębimy. Na razie sama folia. Ja wam tego nie pokazuję, bez sensu. Dobra. Strzelimy pimpkiem. Zobaczymy, co Pimpek powie. O, Pimpek mówi, że już to było strzelone tutaj gdzieś. O, coś małego. Dobra, pokaż to. Co tam w środku? Pierwszy hajsik. Z nadmorskiej plaży, jeden grosik. To chyba tak na zachętę i na szczęście zarazem. O, i gitara. Rocznik rozszyfrujemy. 2,8. Pozdrowił 2,8 i fruniemy dalej. Klasycznie trochę kapsli wpada. O, już jest, nawet nie trzeba dużo kopać.
No ale jak są kapsle, to na pewno coś tam jeszcze mi zostawili chłopaki. Frunę, lecę dalej. Kolejny sygnał. 36, 37. Pewnie folia i to jeszcze w kawałeczkach. Zaraz sprawdzimy, co tam się kryje pod tym piaseczkiem. O kurczę. Nietrafione. No bo takie małe kawałki. Sprawdźmy. O, tam piasek. O, Bruno się zerwał z więzi. Dobra. To będzie gdzieś tu. Trzeba trochę pokopać. A zakładam folię. Jakiś sygnał. Słaby dosyć, pewnie jakieś małe kawałki. Pointer działa? Działa. Jakoś tam daje radę. Już dziadek. Trochę ze mną lata. No dobrze. Czy w teorii powinien być tu? Coś małego. Co to jest? No, kawałek folii. Takżem czuł. Takżem czuł. Ale trudno, trzeba było to sprawdzić. No i mniej śmieciorów jest na plaży. No to co? Fruniemy dalej. No takie 57, to już się wiemy, czego to możemy spodziewać. Ja tu stawiam na kapslozę. A nad był gdzieś na wierchu. Nie przyświeciłem nawet. No już jest w środku. Ej, nie inaczej. Graj w kolory. No pewnie, że zagrajmy w kolory, bo coś tam wyjedzie ciekawego z tego piachu jeszcze. 69, 70, no to ciekawe. Teraz to sobie podbierzemy. O, pogoda nam dziś ładnie dopisuje, także czemu by nie. Oho. Będzie tu. Pokaż, kotku, co masz w środku. O, taki oto kapsel. No jest tego od... Trochę tego jest. No trudno, trzeba wyzbierać. Frunę dalej. Do następnego dołka. O, miałem sygnał, ładnie się rozjeżdżał i się okazał dużą śrubą. No, coś innego jak kapsle, także lecę dalej.
No, trochę tutaj wiary chodzi. Z rana był facet, już mam synka od znajomego, go przyświecił. 5 zł mu się udało całe dorwać. Całe 5 zł, a mi dziwny sygnał tutaj dawał. Rozpadał się. Dzięki pewnie tej niebywałej konstrukcji, którą to sobie wyhadował. Pewnie był przylepiony do jakiegoś kapsla. 10 groszy. O, udało się oderwać. Whatever it is. 10 groszy. No. 10 groszy, ale już takie nad żart. Te nasze monety to długo nie poleżą. <laughs> No, to trzeba zbierać. <laughs> Lecę dalej. No i nieopodal 10 groszy. My kolejny tutaj praktycznie na wierzchu. Chyba nawet nam się udało. Ojejka. Panie. Tu będzie komplet pewnie. <laughs> Jest żart. Także chłopaki tutaj chyba dużo dyskryminują tu na plaży, chyba się w kapsle nie bawią. No trudno. Ja pozbieram, lecę dalej.
Gdzie ty jesteś? W zamku! W zamku?
O, kupę czasu była cisza. A teraz 62. W ogóle sprawdzę, czy trafiłem. O, w takich oczywistych miejscach przeczepane, także nie ma to tamto. Powinno być. Trzyma, jak nie to pogłębimy. Co tam przyszło? U, będzie trzeba pokopać trochę. No to lecimy z koksem. O, ja tu krater wywala, tu się okaże, że to z nawierzchu zaraz. No proszę. Jest i on. 62. No, świeżaczek. Zawijamy drania i lecimy dalej. No i kolejny dołeczek i wjeżdża taka oto bałtycka obrączka. <laughs> Zawijamy śmieciora i lecimy dalej. I kolejny dołeczek mamy. Strasznie przebijał na złom. Z takim sygnałem kapslowym i maluje się pierwszy lepszy nominał w formie 50 groszy. Kurde, te monety nie wyglądają takie, co by tutaj dużo leżały. Długo w sensie. Ale tam jest żreta tej plaża, widzę srogo. Nie wiem, z czego je robią.
No ale tu raczej one długo nie przetrwają, także lecę dalej. Zobaczymy, co tu się jeszcze przy wejściu odnajdzie ciekawego. Tak to wygląda. No, ja jestem tutaj. Przejdę się przy tym wejściu i może coś więcej wpadnie. No jest 64, tak, podobny sygnał. Tamtego poprzedniego to bym w ogóle nie kopnął. Czysta ciekawość. Się tak rozjeżdżał, że masakra. Tu podobna sytuacja i sprawdźmy. No może gdzieś tu już może kopnięty. Nie, gdzieś tam spoczywa sobie. Gdzie musieli... O! Gdzieś tu jest, dobra. Podbierzemy. I gitara. Powinien być tu. W teorii. Dobra, siedzi. O. Jest i zrywa po browarze. Zwijam ją, lecę dalej. Sygnał 4,6. Stawiam tutaj duży kawał folii.
Nawet folii nie ma.
O, jest.
Zaczuły ma pan.
I to <laughs> zdrowy kawał folii wpadł, także tak jak mówiłem. O, taki zlepek ktoś sobie podjadł i zapomniał wynieść.
Aha. Zapomniał, nie?
No, to jest to. <laughs> O! No i sygnał 65. I sprawdźmy. Coś go nie mogę namierzyć.
Dzień dobry.
Dobra?
Pewnie pana wszyscy pytają, co pan robi, co?
<laughs> Nie.
To i my będziemy pytać.
Ja jestem zaprawiony, także mi tam nikt nie przeszkadza.
Nie?
Nie, pewnie, że nie.
Bo mama się pytała, co ja mówię, no szuka na pewno metalowych rzeczy, co?
Tak, tak, tak. Ceramikę też znajdzie.
Tak?
Tak. Starą ceramikę jeszcze.
Ale to pieniądze, złoto, czy co to
Złoto, pieniądze, wszystko znajdzie, ale te dobre lata na sprzątanie plaż to już są dawno po.
Wszystko? Po.
No to już tylko tam przed sezonem, tak rekreacyjnie. Wie pani, sobie przyjechałem ze sprzętem.
Aha, tak, bo pomaga. Wszystko metalowe, nie? Czy no nie było metalowe?
Gdzieś tu jest, o.
Jest? Gwóźdź czy co?
Może być kapsel, może być moneta. A może być zrywka od browara.
No widzi pan, ale się znalazła zrywka.
No jest. Jest zrywka, no?
No, bardzo ładna.
Bardzo ładna. <laughs> Się srebrzy. <laughs>
Jak się świeci w słońcu, to jest? No to jak piwo otwierasz.
Tak jest. I jest monetium.
No, pierwsze takie widzę lepsze. Czy w wyższym nominale. Jak to mówią, 100 groszy. No, ale już chapie to kurczę. Pytanie, czy mi to chociaż automat do myjki przyjmie. No, ciekawe, który to jest rok. Sprawdźmy. 2020. 2020. No, a raczej długo w obiegu już nie będzie. Ja to zwijam. Mi tam pasuje, gdzieś to wciśniemy tego. Ładnie, pięknie się furę umyję po oczyszczeniu. No, gitara. Śmigamy dalej. No i dobra, rozmówiliśmy się tutaj chwilę i teraz co chyba najlepszy sygnał na tej plaży? 75. Zobaczmy, co to może być. Brzmi obiecująco. No pewnie wyjdzie jak zawsze. No. Dokładnie. Kapsle wyżej biją od nominału. <laughs> Nie wiem, z czego teraz te drobniaki robią, ale mówię, jak kapsle już wyżej biją, to jest ciekawie. Dobra, zawijam śmieciora i frunę dalej. Ok, mamy ją, 72, siedzi głęboko. No tu gdzieś tu podbierzemy troszkę i sprawdzimy, cóż tam się czai w dołku. Dobra, pimpek zwarty gotowy, towar wyjechał i mamy go w tej uroczej kupce. Aha, był głęboki, ale ładny sygnał. Klasiko, to będzie kapslowy wypad. No, wszystkiego tak nie pokazuję, jest masa śmieci tutaj. Lecę dalej. Śmieci, śmieciory. Trochę tego jest. Folie, kapsle, zrywki. I kolejna porcja. I kolejna porcja. Wszystkim właśnie zanudzałem. Dobra, śmiecior nakarmiony, zamykamy drenia. Wiomi z tym. No i zasadniczo co? Idziemy sobie do Krzysia tutaj, do legendy okolicznych wykopeczek. Może nam się uda synchronizować, coś nam nie idzie. No. I de facto temat wygląda tak. Szybki wypad. 4 monetki. I.
Złoty 61 przed sezonem. Monety już tu chwilę leżą. No, także opłaca się też, jak widać, kopać te niepewne sygnały gdzieś tam między sygnałami, między kapslami, pardon. Są te wszystkie kapsle. Co ja gadam? Jakie kapsle? Gdzieś tam między tymi wszystkimi kapslami i sygnałami kapslowymi są oczywiście monetki, jak widać. No, za dużo tego nie było. No ale cóż tam, co zrobić? Jest jak jest, giery rozprostowane. Człowiek się trochę przewietrzył i można spokojnie wracać do domku, do rodzinki tutaj, na hotel, coś zjeść i wyciągnąć potem giery na baseniku. No, dzięki wielkie za uwagę. Jak widać, szału nie było. <laughs> Także jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to Ci gratuluję wytrwałości. No to co? Do następnego odcineczka. Widzimy się innym razem. Siemanko, cześć.